Wielu jest autorów tej całej naszej przygody w robieniu filmów, w pisaniu zeszytu, ale nadal większość ludzi składa swoje puzzle z poziomu fizyki lub teraz fizyki kwantowej, co później okazuje się iluzją fantomów i hologramem łudy, jako sztuczny eter, gdzie istnieje pałac mistyfikacji. Wracając do legend i rzeczywistości, to właśnie w Chinach napotyka się relacje o dzisiejszych spotkaniach, zjawiskach z smokami, czy też wężami, gadami. Informacje od Karoliny Polano, że władcy Chin należą właśnie do tej linii archanotów, Repto, znani też jako niby smoki, co jak wiemy jest symboliką Chin i Dalekiego Wschodu. To wszystko jest też powiązane z tymi symbolami okultystycznymi, jak jaszczurka ziejąca ogniem i tym podobne. I władcy właśnie nawet indyjscy posiadali prawa do zwierzchności nad ludzkością, ponieważ wywodzili się od jakby tych nagów, czy też nagowie, nagas, czyli wężokształtne bóstwa wodne lub królowie węży, potomstwo ludzkie skrzyżowane właśnie z tymi archanatami, bogami w postaci wężów, ludzi gadów. Czyli się wszyscy tam zmieszali też z białymi narodami, doszło do powstania właśnie hybrydowo-królewskiej dynastii, nawet Ariów. I spowodowało wszystko przesunięcie tych biegunów i całej Ziemi o trzysta sześćdziesiąt stopni, co było następstwem wielkiego właśnie poruszenia się i zawalił się przed nami tak naprawdę cały ten istotny świat, który był przedtem. Tak samo te potężne drzewa, łączniki, które powywracały się z korzeniami, zostawiając za sobą wielkie, ogromne dziury, do których następnie napływała woda z, z wewnątrz tych oderwanych drzew, połączonych właśnie z tym wodnym firmamentem. I w taki to sposób powstały Różne morza, jak Morze Czarne i Śródziemne lub nawet Bałtyk. Na pewno też Bałtyk, bo z tego co wiemy, niektóre drzewa po prostu były ścięte mrozem w następstwie za spowodowanie takich zmian biegunów. Te pierwsze drzewa mogły runąć przez samo poruszenie biegunów, inne po prostu były skute. Potężne mm, otwory, a na ich dnie są bardzo dziwne. Do dzisiaj zachowują się rzeczy, różne jakby przejścia, włazy do jakby jakichś mm, mechanizmów, czy nawet starożytnych elektrowni. Szczyty tych, czy też ściany tych otworów, na przykład jak przylądek Fiolent, mogły jeszcze tam posłużyć za miejsca, jaskinie do mieszkań, które jakby były jeszcze tam pozostałością, tworzyły coś w rodzaju jeszcze jakby kory. Obecnie te wszystkie kamienne budowle zastępują właśnie drzewa łączniki jako elektromagnetyczne anteny łączące ciemnych z tymi gwiezdnymi siedzibami, ale dla nas najważniejsze jest to, że wybuch gwiazdy już się rozpoczął i uwolnienie prawdziwego światła dochodzi przez właśnie już głębokie poznanie i uzmysłowienie sobie tych szklanych siedzib uwięzionych, uwięzionej energii i to wszystko się uwalnia pod wpływem tego wybuchu. To jest właśnie objaw tej mocy i dojdzie do Ziemi, bo cały czas ten wybuch trwa i osiągnie, osiągnie swoją eksplozję tu na cały świat, kiedy fizycznie, czy też rzeczywiście poczujemy tą manifestację pełni miażdżącą pod swoim wpływem tą sztuczną rzeczywistość i wówczas poznamy naprawdę swoją naturę jako to, że jesteśmy energią. Jest to także możliwe, kiedy uświadomimy sobie lustro, w którym się przeglądamy i należy od tego jednak odejść, bo inaczej te lustro nas pochłonie. To powoduje, że nie jesteśmy wolną energią.
Jesteśmy jakby sformatowani w formie. Tak samo właśnie te światło iluzji w formie sprawiło, że właśnie kształt pełni jest czymś w rodzaju zagadki, która nie ma krawędzi i podstawy. To pole elektromagnetyczne jako eter powoduje, że Słońce jest zmieszane jakby z Księżycem i a oceany zalewają Ziemię i tylko prawdziwe światło ukaże nam istotę rzeczywistości. To, co teraz widzimy, to zakrzywienie tego światła sztucznego, rzuconego właśnie z ingerencji powstałej matrycy jako plastra przyklejonego do właściwego pola. No, to też są właśnie przykryte te dawne kontynenty tym całym nowym kształtem, formą piachu i magmy po takim zniszczeniu i wojnie. Wiem, że pod tymi kontynentami ukrywają się do dzisiaj um, pokonane smoki jako draki, też ludzie. Tylko oni też wybrali jakąś stronę konfliktu. I nieważne, czy to byli dobrzy, czy źli, ale byli w tym polu walki i ale jako nieliczni tam może zrozumieli coś więcej i zostali ocaleni. Strzegą tych głębokich, prawdziwych sieci energetycznych tuneli. Większość to są zhybrydyzowane, jak ci, co wygrali wojnę, pozornie kontrolują jedynie te wejścia, żeby nikt tutaj stamtąd się nie dostał. Tak więc w podziemiach rodzi się wielka moc i zostanie uwolniona wtedy, gdy dotrze do nas właśnie te prawdziwe światło rozburzonej gwiazdy jako pałacu, pozbawiając właśnie tych wszystkich form kryształu jako kontroli nad swoją własną energią. Właściwie ten świat, w którym żyjemy, dawno temu zapoczątkował tą erę hybryd, niczym jak w filmie Planeta Małp. Powstał także Małpi Król Świata, który poprzez eksperymenty szalonego naukowca, którym, którym wizyjnie mm, przypomina nadejście te, czy też osobę Antychrysta, który ma pojawić się i uzyskać właśnie taką samą formułę, aby niby pomóc ludzkości, a wyjdzie znów na gorsze, byśmy utracili jeszcze te resztki tej ostatniej mocy. Tak więc dzika natura wzburzy się i dzikie serca. Możemy sobie pomyśleć, że teraz to nadal mamy jakby swoich hodowców nad sobą i na ten czas właściwie wszyscy jesteśmy w klatkach, czy to ludzie i małpy. To jest oczywiście przed nami nadal ukryty świat, a nad innymi właściwie patrząc na te wszystkie mieszanki możemy także przełożyć to na swoje ciało, rozum, że tak naprawdę bardzo jest nielicznych, bardzo jest mało ludzi, którzy posiadają chociażby pięćdziesiąt procent swojego człowieczeństwa, ale bądźmy dobrej myśli i energii, która zostanie jednak uwolniona i spowoduje, że te wszystkie mutacje genetyczne, które objawiają się w naszym życiu, dwie grupy draków, smoków, żeby walczyli ze sobą na tej tak zwanej szachownicy jako szach Set i mat Horus, ale to są już moje takie przemyślenia. Każdy może tutaj inaczej zinterpretować, inaczej <laughs> jako diabeł i ten dobry Horus, Jezus, czyli także można to także brać pod uwagę taką wojenkę islamu z krzyżowcami, chrześcijanami lub wojnę ras, czy też właśnie tych ludzi z małpami. I to jest cała gra na tej szachownicy w polu walki mizernego dobra i zła. A przy tym centrum też jest ciemne, bo też ma, wystawia jakby swoją armię. Jest to jakby ten sędzia, czy też ten zegar. I fundamenty na tych są oparte, właściwie zbudowane są na ruchomych piaskach oraz na wszelkim kłamstwie, aby zniekształcić fundamenty, no bo jesteśmy czymś o wiele większym, wszystkim we wszystkim w tej grze właśnie.
Tak więc ten cały system gry to taki robot, a my jesteśmy przecież mm, czymś, co czujemy i wiemy. No, też dostałem maila z dodatkowymi informacjami, że ten wąż skrzydlaty jako król wężów, czy też nawet wąż świetlisty tego sztucznego blasku i ogniwo pokazuje się tylko wysoko w górach, blisko nieba, z płomienistą koroną na głowie, podczas gdy smok drak zamieszkuje podziemia, groty, jaskinie i najczęściej przebywa w pobliżu wód. Więc na szczytach to zazwyczaj spotyka się teraz żmije, tak? Na miejscu wygnanych. Tak więc kiedyś nazywano mieszkania smoków piramidami. To, to nie przypadek. Ktoś dobrze pilnuje tajemnic smoka do dziś. Ten ktoś to hybryda smok i boi się nawet kamieni. W samym słowie drakoński zawiera się samo znaczenie, co ciemni próbują narzucić ludziom.